Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, Sławomir Wojtasik. Jestem byłym asesorem komorniczym. Obecnie jestem właścicielem firmy Catobe, która jest współtwórcą systemu teleinformatycznego dla komorników sądowych. Jestem też ekspertem Stowarzyszenia B Z, B K Z B i chciałem powiedzieć na temat przede wszystkim problemu niealimentacji, bo to jest kluczowy problem. To nie jest problem tego, ile tak naprawdę sąd zasądzi tych alimentów, tylko problem polega na tym, że jak już wystawimy ten, ten dokument, to żeby tak naprawdę ktoś ten dokument potem zrealizował, żeby ta osoba miała ochotę to zrobić, tak? Tak samo jak ja mówię moim pracownikom w firmie. Nie chodzi nam o to, żebyśmy wystawili fakturę, tylko żeby nam ktoś za tą fakturę zapłacił. To jest, to jest klucz, tak? Natomiast tak, kwota trzy i pół, trzy, trzy, trzy piąte wartości wynagrodzenia, tak? Która ma być jako w tych tabelach alimentacyjnych. Mamy tak samo w egzekucji taką kwotę, którą egzekwujemy z wynagrodzenia za pracę, ale ona służy do tego, żebyśmy przede wszystkim wyegzekwowali bieżącą ratę, odsetki, które są zaległe, ewentualnie zaległe raty alimentacyjne. Więc to już taka forma jest bardziej sankcyjna, a nie forma taka, żeby ktoś był utrzymywany z tych pieniędzy, tak, jako mówimy dziecko. Ja nie mam nic przeciwko oczywiście alimentom, ale te tablice, no, sądy raczej tego nie potrzebują, bo te klauzule generalne, które są, one, one są naprawdę wyczerp-, wyczerpujące, bo tam możemy coś włożyć, włożyć, tam możemy coś wyciągnąć z tego. Chciałem powiedzieć też o szarej strefie, która się wytworzyła. Szara strefa, która jest tworzona przez ograniczenia w egzekucji. Mówimy tutaj o przepisach K P C, artykuł osiemset dwadzieścia dziewięć i następne. To jest tak na dobrą sprawę, to są przywileje dla dłużników, żeby nie płacić pewnych rzeczy, ponieważ na dzień dzisiejszy dłużnik jest w stanie operować kwotą kilku tysięcy złotych i te, te pieniądze są w ogóle nieruszalne. Szara strefa się tworzy też wtedy, kiedy ktoś już nie jest w stanie regulować swoich zobowiązań, więc on ucieka. Czy to praca na czarno, czy częściowa praca, wynagrodzenie, które dostaje do ręki od pracodawcy. Oczywiście są przepisy, które mówią o tym, że jeżeli pracodawca wypłaca pracownikowi do ręki jakieś tam pieniądze, no to potem, jeżeli się ktoś tam dowie, tak, wierzyciel, to będzie mógł dochodzić do niego odszkodowania, tak, o, o niewypłacenie tej części pieniędzy. Wiadomo, że to też jest przestępstwo karno-skarbowe, ale to są już takie to skrajne sprawy. Co mnie tu jeszcze tak naprawdę w tym wszystkim e, przeszkadza? E, alimenty są płacone do końca życia, jeżeli sąd nie uchyli tych alimentów. Ja wiem o tym, że do dnia dzisiejszego w kancelariach komorniczych są alimenty od lat siedemdziesiątych. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, proszę Państwa, to jest pięćdziesiąt parę lat. Przepraszam, proszę mi dać jeszcze dosłownie z minutkę. Dodatkowo, dobra, komornicy, jeżeli chodzi o egzekucję alimentów, co pół roku muszą wykonywać swoje czynności, żeby sprawdzić, czy ta osoba już będzie wypłacalna, czy nie.
Pół minutki.
To są bardzo wysokie koszty dla kancelarii komorniczych, które tak naprawdę nie są pokrywane z pieniędzy państwa, z pieniędzy wierzycieli alimentacyjnych czy tam dłużników, tylko to są z pieniędzy komorników. A mamy system egzekucji coraz mniej wydajny przez te wszystkie ograniczenia egzekucji. Kolejny problem, jaki jest, to jest Przemoc, jaka jest stosowana przez rodziców w stosunku do drugiego rodzica, jeżeli chodzi o niepłacenie alimentacji. To jest kluczowe. Tym się powinniśmy zająć, bo to nie chodzi o to, że ja będąc tatusiem nie chcę zapłacić za dziecko, alimenty za dziecko, tylko ja chcę się zemścić na mojej żonie czy tam na mojej partnerce w jakimś tam po prostu konflikcie i ja nie będę płacił alimentów. Ja znam przypadki takie, wiem doskonale, gdzie tatuś bierze dziecko na wycieczkę i mu płaci za na przykład ciuchy i inne rzeczy kilka tysięcy złotych, ale pięćset złotych za alimenty nie zapłaci co miesiąc. No i kolejna rzecz. Czy nasz...
Serdecznie dziękuję, serdecznie dziękuję.
O, przestępstwo niealimentacji.
Znaczy mieliśmy, mieliśmy, nie, nie, nie.
Sekunda.
I tutaj, przepraszam, muszę.
Dobra.
Mu, muszę być tutaj bezwzględny, nie lubię, nie lubię być bezwzględnym.
Przepraszam.
Znaczy zawsze od, y, ustawiam stoper na dwie i pół minuty, tak więc po dzwonku mają Państwo jeszcze te pół minuty spokojnie, żeby właśnie konkludować.
Dobra.
Ja Państwa stanowiska też, te, też jeżeli Państwo będą chcieli, spokojnie zapraszam też do wysłania wersji elektronicznej, która, która pomoże w stworzeniu materiału po dzisiejszym.